Questing to forma nauki o lokalnej historii poprzez zabawę i doświadczanie. Scenariusze prowadzą uczestników przez nieoznakowane ścieżki za pomocą wskazówek, zagadek i drobnych podpowiedzi. Dzięki temu każdy chętny może przy pomocy niewinnej zabawy zapamiętać i utrwalić sobie wiedzę o historii danego miejsca czy też regionu. Jak przyznają sami twórcy na swojej stronie, każdy region i miasto może poszczycić się czymś, co go wyróżnia. Dla jednych będzie to zapomniana legenda, dla innych niespotykane elementy krajobrazu lub ciekawe okazy fauny i flory. Wszystkie te elementy tworzą tożsamość miejsc, do których przynależą. Czytamy na questing.pl.
Ta forma gry edukacyjnej, zabawy edukacyjnej polega na tym, że kierując się wskazówkami podanymi w takiej bardzo lekkiej, często wierszowanej formie, bez żadnych zewnętrznych oznaczeń zwiedzamy Radom i szukamy tego obiektu końcowego. Każdorazowo nagrodą w takim questie jest odnalezienie tego obiektu w terenie, na terenie miasta, który należy później przerysować na kartę questu. To jest bardzo popularne wśród najmłodszych zwiedzających, ale też coraz bardziej popularne w ogóle nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
Wśród scenariuszy questingowych znalazły się symbole przemysłowego Radomia czy radomskie planty. Szacunkowy koszt projektu realizowanego w ramach budżetu obywatelskiego na 2020 wyniósł 50 tysięcy złotych.